W gospodarstwie rodziny Michalaków trwają zasiewy rzepaku. I jak idą prace, o tym już za moment powie nam pan Tomasz. Zacznijmy jednak od gospodarstwa. Proszę powiedzieć, jakiej wielkości jest gospodarstwo, które pan prowadzi, w czym się specjalizuje to gospodarstwo?
Prowadzimy gospodarstwo na powierzchni 1300 hektarów, 400 hektarów rzepaku, 600 pszenicy i reszta kukurydzy, nie? Zobaczymy, czy uda nam się to zasiać, bo jest na razie sucho. Czekamy za deszczem. No, uprawiamy ciągnikami CLAAS 960, agregat firmy Amazone do uprawy bezorkowej, 5-metrowy. No i siejemy siewnikiem Vaterstad Spiritem 6 metrów na głębokości 2,5 cm. Siejemy około 40 hektarów na dzień, zależy jakie to są kawałki. Maszyny spisują się dobrze, zwłaszcza siewnik. Jest precyzyjny, dokładny, są dobre wschody, ciągniki tam dawają radę.
Pracujemy z nawigacją, to daje duże oszczędności.
Pracujemy z nawigacją, tak, to daje bardzo dużo oszczędności, przede wszystkim też czas. Uprawiamy sobie co drugi przejazd i co drugi przejazd też tam siejemy, zależy czy to duży kawałek, czy mały. Awarii nie ma, ale bardziej ścierają się podzespoły, bo jest bardzo sucho, zwłaszcza na glinie. Dwa razy się koło przebiło przy siewniku, a tak to jedziemy cały czas.
Pracuję już w firmie ponad 15 lat. Zaczynaliśmy sianie ciągniki bez nawigacji, bez ten, także teraz jest o wiele wygodniej. Znaczy wjeżdżając na pole wybieram z zapisanych pól bądź wprowadzam nowe pole i wyznaczam sobie prostą. Zależy jak chcę zacząć pole, tak, jak tam te, przeważnie prostą, wyznaczam prostą AB. Na rozpoczęciu pola stawiam punkt A, na końcu pola punkt B i automatycznie prosta już jest i wtedy sobie wybieram, czy wjeżdżam co drugi przejazd, czy co trzeci, według uznania. Nawigacja jest oczywiście na sygnale RTK do 2 cm. Na dzisiaj mamy plan jeszcze zasiać około 35 hektarów, żeby wykonać normę. Siejemy tak od 40 do 50 hektarów, zależy od kawałków oczywiście.
Głos oddajemy panu Sylwestrowi Gajnemu, który pełni funkcję agronoma w gospodarstwie rodziny Michalaków. Panie Sylwestrze, proszę nam powiedzieć, jaką odmianę dzisiaj siejemy i dlaczego?
Ogólna powierzchnia zasiewu rzepaku wynosi około 400 hektarów. W tej chwili znajdujemy się na polu o powierzchni 30 hektarów. Tu jest siana odmiana Aganos. Ona się nadaje na gleby mozaikowate, nie ma specjalnych wymagań glebowych i całość jest nawożona obornikiem i NPK-iem. Norma wysiewu wynosi w tej chwili 2,6 kg na hektar na tym polu.
Co stanowiło przedplon?
Przedplon stanowiła pszenica. Tu jest pole po pszenicy. Większość rzepaku siejemy po pszenicach.
Czyli na dobrych stanowiskach.
Tak, no różnie to bywa, ale dlatego stosujemy różne odmiany rzepaku, nie?
Ile odmian w sumie jest w gospodarstwie, tych odmian?
6 odmian.
Jakimi kryteriami sugerują się Państwo, dobierając te odmiany?
Odmiany są po prostu w zależności od wymagań glebowych. Od gleby takiej kategorii klasy trzeciej praktycznie do piątej. Uwarunkowane, dlatego są różne odmiany.
Bazują Państwo głównie na odmianach hybrydowych?
Tak, hybrydy. Odmian liniowych jest bardzo mało.
Z czego to wynika? Wyższy plon, czy coś jeszcze za tym przemawia?
Chyba tak. Tak, bo stosowaliśmy odmiany liniowe, ale plon był niższy. No, od kilku lat już praktycznie plon poniżej 4, średnia plonu poniżej 4 ton nie schodzimy.
Czy ta odmiana, którą dzisiaj siejemy, była już wcześniej na polach gospodarstwa?
Tak, i plon wynosił 4 tony 200, 300.
Jakie dzisiaj mamy warunki do zasiewów?
No, warunki pogodowe są dobre, brakuje tylko wody. No, koniec tygodnia zapowiadają lekkie opady, to na wschody to by miało duży wpływ, nie? Rzepaku, bo brakuje wilgoci w glebie.
Dzisiaj mamy 26 sierpnia. Zazwyczaj w tym terminie, jeśli warunki oczywiście pogodowe pozwalają, zasiewy rzepaku się odbywają.
Tak, do końca sierpnia te rzepaki powinny być zasiane.
Chciałabym jeszcze nawiązać do żniw, które za nami. Jak te żniwa przebiegały, jak plonował rzepak w stosunku do lat ubiegłych.
No, plony rzepaku są, można powiedzieć, podobne. Bo w tym roku się zdarzały pola, które dały plon powyżej 5 ton. No jeszcze nie było takich plonów rzepaku. Ale poszczególne zboża, czy pszenżyto, czy pszenice też plonowały gdzieś tonę wyżej jak w poprzednich latach. Średnia plonu pszenic wynosiła 9,5 tony, pszenżyta 8400, 8500 w całości.
Uprawia Pan już rzepak od lat. Co stanowi na ten moment największy problem, jeśli chodzi o tę roślinę, jej uprawę?
No, problem stanowią warunki pogodowe, inwazja robactwa. W tym roku były praktycznie dwa zabiegi więcej wodobójcze niż w poprzednich latach.
Brakuje zapraw neonikotynoidowych.
Tak. I to ma wpływ.